W dzisiejszym fragmencie ewangelicznym Chrystus porównuje Królestwo Boże do uczty weselnej, jaką król wyprawił swojemu synowi. I w zasadzie nie można by się dopatrzeć w całej tej sytuacji żadnego najmniejszego nawet negatywu. Tymczasem trzeba też zastanowić się, dlaczego wszyscy zaproszeni biesiadnicy odmówili uczestniczenia w tejże uczcie. Każdy z nich znalazł stosowny dla siebie powód, aby nie pojawić się na uczcie weselnej syna króla. Dlaczego? Powody pewnie były różne i moglibyśmy nawet wyjść z założenia, że słuszne, ważne, istotne dla życia tych poszczególnych ludzi. Rodzi się jednak pytanie, czy może istnieć coś ważniejszego niż uczta weselna syna króla, która w tym fragmencie ewangelicznym jest symbolem życia wiecznego, do jakiego każdy z nas bardziej świadomie lub mniej dąży w czasie swojej wędrówki na ziemi. Życia wiecznego, jakie Chrystus przecież wyjednał dla nas na krzyżu, w wielkim cierpieniu i pohańbieniu. Czy może być coś ważniejszego? Do uczty jednak w końcu dochodzi. Biesiadnicy przychodzą. Być może nie ci, którzy zostali pierwotnie zaproszeni, ale jednak. I co stanie się wówczas, gdy okaże się, że tylko my, jako jedyni, będziemy uczestniczyli w niej bez stroju weselnego? Co się stanie, gdy dostrzeże nas król, z tej uczty wyrzuci w miejsce, gdzie, jak czytamy we fragmencie ewangelicznym, będzie tylko płacz i zgrzytanie zębów? Wiele rzeczy dzieje się w naszym życiu, ważnych i ważniejszych. Wiele mamy spraw do załatwienia, wiele zadań do odhaczenia. I żeby móc żyć w miarę spokojnie i ze spokojnym sumieniem również, to trzeba te wszystkie sprawy załatwić. Ale ważna jest również hierarchia priorytetów. Tak jak powiedziałem, są rzeczy ważne i ważniejsze. Jeżeli nad to dążenie do życia wiecznego, nad jego zdobywanie przełożymy wszystko inne, no to znajdziemy się właśnie w takiej sytuacji, w sytuacji, gdzie przyjdzie nam tylko płakać i zgrzytać zębami.